Dobry wieczór! Prosto z Krakowa, ze sceny Manga, witam was grupa Atom na wieczorze komedii improwizowanej! Szanowni Państwo, oto twarze Improfestu 2017! It is a big pleasure for me to be with you here tonight. My name is Alan and I'll be hosting tonight's event. Hello.
Zobaczymy, co noc przyniesie.
Karolina, dziewczyna pełna konkretu. Zapytanie za 2 punkty. Czy chcesz tę torbę? Proszę bardzo, to jest 2 świata. Faktycznie ciężkie, chciałem po prostu sobie dotknąć. Mam informację, miałem jeden przeciek co do jednej nagrody od organizatorów. Pana Macieja dzisiaj z nami nie ma. Ach, idziemy, mkniemy dalej, mkniemy dalej, kochani. Piszcie proszę w czacie miasto, z którego do nas piszecie. Dowolne, znaczy dowolne miasto. Miasto, w którym się właśnie znajdujecie, nie dowolne miasto. Chyba że jesteście gdzieś w trasie, to możecie powolutku pisać trasę. Czuję, że już macie taką fajną energię. Chciałbym was troszkę jeszcze skupić po tej przerwie. Wspaniale, energia jest niesamowita. Tak, wiemy on Nika S. Cieszymy się, że widzowie piszą do nas w rebusach, będziemy je rozwiązywać. Super, z wami się też dogadamy. Ktoś już tak trafia losowo w klawisze. Tak też można się bawić, nie oceniamy. Profesor jest z was dumny. Kolejną kategorię nagród. Janusze Inwestycji. Zapytam inaczej. Czy są osoby, które są w związku małżeńskim i są szczęśliwe? Nieśmiało zgłosiło się 10 osób. Ja was słyszę, ja was czuję. Będę od was też brał sugestie. 3, 4? Sektor pierwszy już straciłem. Sektor drugi. Poproszę was jeszcze o jakieś miejsce, gdzie mogłaby się dziać akcja sceny. Da się? Mam nadzieję, że zobaczymy się już niebawem w świecie rzeczywistym, nie tylko online'owym. Have a great time, have a great night and thank you very much from me.